Cześć, nazywam się Tomasz Kowalczyk i wreszcie mogę to powiedzieć. Spłaciłem wszystkie długi. Jak sobie myślę, ile to trwało, to ciężko mi przypomnieć sobie, kiedy w życiu nie miałem długów. To było chyba z 6-7 lat, kiedy jak miałem jeszcze długi i próbowałem sobie przypomnieć, jak to jest, że się nie ma długów, jest się na zero lub na plus, to ciężko mi było sobie przypomnieć, tak dawno to było ostatni raz, kiedy tych długów faktycznie nie miałem. I teraz ten moment nastąpił, już był zaplanowany, długo wyczekiwany, było wiadomo, że to jest kwestia czasu, ale satysfakcja jest ogromna, kiedy w końcu można te pieniądze, które przeznaczało się na spłatę długów, zacząć przeznaczać na to, żeby je odłożyć i z myślą o tym, żeby coś z nimi później zrobić, zainwestować, czy choćby zbudować poduszkę bezpieczeństwa, która pozwoli spać spokojniej. Dla osób, które nie widziały moich wcześniejszych filmów, długi pojawiły się u mnie w momencie, kiedy otworzyłem swoją działalność gospodarczą. Ona była związana z marketingiem sieciowym. Nie miałem żadnego pojęcia o księgowości, rachunkowości, o prowadzeniu firmy, o podatkach nawet. I pierwszy taki moment, kiedy zacząłem mieć problemy finansowe, to było po pierwszym kwartale prowadzenia działalności gospodarczej, kiedy co miesiąc wpływały mi pieniądze na konto, ja je wydawałem, a na koniec kwartału okazało się, że muszę zapłacić podatek VAT i dochodowy za te przychody, które miałem z tego kwartału, bo wybrałem rozliczanie się kwartalne, bo tak mi podpowiedziano, a ja nie wiedziałem nawet, z czym to się wiąże. No i przyszło do zapłacenia kilka tysięcy podatku, a ja tych pieniędzy nie miałem. No i wtedy zaczęły się kombinacje z limitem odnawialnym na rachunku, czyli kredytem. Później poszły w ruch też karty kredytowe. W międzyczasie też podjąłem kilka decyzji, takich jak na przykład odebranie Mercedesa, które mnie kosztowało, jak się później okazało, 4000 zł miesięcznie, co też mocno nadwyrężyło mój budżet. No i tak efekt był taki, że co miesiąc miałem wyższe koszty życia niż dochód z działalności gospodarczej, więc zaczęły się pojawiać coraz częściej takie sytuacje, że musiałem brać te pieniądze z innego źródła, w sensie nawet nie ze źródła, z banku. No i tak to się napędzało, ta kula rosła, aż w pewnym momencie w maksymalnym szczytowym punkcie było to około 100 tysięcy złotych zadłużenia. Część z tego to, tak żeby być uczciwym, to nie był zły dług, bo część z tego to, znaczy, no to jest pojęcie względne, tak? Natomiast część z tego to były na przykład też inwestycja w szkolenia, które wierzę w to, że jakoś się przełożyły na to też, jak teraz moje życie finansowo wygląda. Natomiast patrząc na to wtedy, no to było to zadłużenie, tak? Wziąłem te pieniądze na przykład z karty kredytowej, żeby kupić szkolenie. Był taki moment, kiedy postanowiłem, że no warto coś z tym w końcu zrobić, bo Cały czas jak byłem w tych długach, to miałem takie myślenie, teraz uważam bardzo głupie, bardzo niebezpieczne zresztą, bardzo popularne w pewnych środowiskach, w pewnych kręgach, natomiast uważam, że bardzo ryzykowne. Czyli podejście, że po co ja mam teraz na przykład odkładać po 500 zł miesięcznie, skoro za miesiąc, dwa, trzy, rok będę zarabiał razy dwa, razy trzy. Czyli te 500 przez rok to jest 6000, a ja za pół roku będę zarabiał dwa razy więcej, więc w miesiąc będę mógł odłożyć te 6000. Czyli takie myślenie, że zaraz będzie lepiej, to po co teraz tym się martwić? Albo mam zadłużenie na karcie kredytowej, no ale przecież zaraz będę zarabiał, będę diamentem i będę zarabiał ogromne pieniądze i sobie spłacę w jeden miesiąc tą kartę. No i póki było to myślenie, to zadłużenie rosło, a nie szło to w kierunku pozbycia się oczywiście tej sytuacji, bo te zarobki nie wzrastały tak, jak myślałem. I pamiętam taki moment, kiedy się trochę ocknąłem, w ogóle zrezygnowałem z marketingu sieciowego, wyszedłem ze środowiska, które też w dużym stopniu tak myślało właśnie, jak opisuję. Spojrzałem na to wszystko z perspektywy takiej, wiecie, z góry i zrozumiałem, że jak nie zmienię tego podejścia, no to po prostu nigdy nie wyjdę z tych długów. No i w sumie pierwsze kroki, jakie podjęliśmy, to było zastanowienie się nad tym, co możemy zrobić, czyli maksymalne obniżenie kosztów życia. Przez maksymalne, ja mówię maksymalne w mojej skali, bo wiadomo, że można było obniżyć te koszty życia jeszcze. Mogliśmy nie jeździć w ogóle na wakacje, mogliśmy, nie wiem, wynająć nasze mieszkanie i przeprowadzić się do kawalerki, nie wiem, cokolwiek, tak? Po prostu było pewnie ileś jeszcze drastycznych ruchów, kroków, które mogliśmy zrobić, żeby przyspieszyć tą spłatę, ale też nie mieliśmy aż takiej presji, nie chcieliśmy aż tak nakładać sobie presję, ciśnienie takie na nas, na nasze życie, obniżać standard aż tak. Chcieliśmy to zrobić, połączyć po prostu, żeby to szło sprawnie, ale też żeby nie kosztowało nas jakoś bardzo emocjonalnie dużo. Czyli pierwsza rzecz, no to obniżenie kosztów życia do naszego takiego minimum. No druga sprawa, no to oczywiście zwiększenie zarobków. To jest cały temat, zresztą mówiłem trochę o tym. Warto zmienić pracę, warto pójść po podwyżkę, warto szukać sobie dodatkowych źródeł dochodu. No to wszystko przyspiesza spłatę. No i przede wszystkim zmiana mentalna, która ja nie wiem jak nastąpiła. To nie jest tak, że ja komuś powiem zmień podejście i on zmieni to podejście. Sam nie wiem, czego to była kwestia. Na pewno była kwestia moich takich przemyśleń, spojrzenia na to z perspektywy szerszej. Też zastanowienia się, gdzie ja chcę być finansowo za parę lat, na pewno. Natomiast to był cały proces, to nie była kwestia, że się obudziłem i nagle stwierdziłem, dobra, to teraz nie kupuję głupot, tylko odkładam wszystkie pieniądze, w sensie przeznaczam na spłatę.
Także nie wiem, nie doradzę, jak zmienić to podejście. Na pewno warto, myślę, jedna rzecz, którą wiem, że miała na to wpływ, nie wiem jak duży, ale tak jak działając w MLM-ie słuchałem ludzi, którzy mówili właśnie takie rzeczy, że będzie dobrze, będziesz zarabiał, będziesz milionerem, myśl pozytywnie, to wtedy właśnie jak zmieniłem to podejście, zacząłem w sensie początkiem zmiany tego podejścia, albo może rezultatem zmiany tego podejścia, było to, że zacząłem oglądać na przykład na YouTubie gościa, który jest milionerem ze Stanów Zjednoczonych, ale żyje po prostu tak na minimalnym poziomie, że zawstydziłby wielu niemilionerów. I na przykład to mnie inspirowało, że gość ma 100 tysięcy dolarów miesięcznie przychodu, czy tam dochodu nawet, a zwraca uwagę na każdego dolara, którego wydaje. I to mnie wtedy inspirowało. No i pozbyłem się wielu rzeczy z mieszkania, które nie były mi wtedy potrzebne, które też psychicznie mnie tak jakby uwolniło od tego posiadania materializmu. Myślę, że to też miało duży wpływ. No i tak sukcesywnie te długi coraz bardziej malały, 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 aż teraz na początku sierpnia spłaciliśmy ostatnią ratę zadłużenia i jesteśmy na zero, <laughs> już na plusie nawet. Także niesamowite uczucie. Nagram też film, jeśli kogoś to interesuje, taki bardziej techniczny o tym, jak to ja zrobiłem, jak moim zdaniem warto to zrobić. Także jeśli kogoś to interesuje, to warto po prostu być na bieżąco. Można zasubskrybować kanał, żeby po prostu kolejne filmy się pojawiały. Także słuchajcie, no będę na pewno informował, co dalej, co z finansami, co będziemy robić z pieniędzmi, które teraz zostają na górkę, czyli będziemy w stanie je odkładać. Za miesiąc, dosłownie miesiąc, miesiąc i 3 dni przeprowadzamy się na pół roku na Teneryfę. Także to też będzie ciekawy okres w naszym życiu. Ominiemy tą zimę. Mam nadzieję, że wszystko dojdzie do skutku i będziemy faktycznie tam te 6 miesięcy. Także teraz dopinamy ostatnie rzeczy, wynajmujemy mieszkanie, samochód jest jeszcze na sprzedaż, jeszcze szukamy kupca. Także ostatnie kroki, no i już bez długów wyjeżdżamy. Będziemy wyjeżdżać tam, żeby spędzić tą zimę na miejscu. Tak jak wiecie, albo i nie wiecie, ten kanał funkcjonuje tak, że wszystkie pieniądze, które on zarabia, chcę przeznaczać na nagrody, na rozdania. Po prostu chcę oddawać Wam. I zanim te pieniądze będą możliwe do wypłacenia, bo w Polsce zasada jest taka, że od 300 zł można wypłacać z YouTube'a pieniądze. Na razie jest około 160 zł zarobionych na tym kanale. Więc jeszcze musimy trochę poczekać, żeby zrobić pierwsze jakieś takie rozdania, konkursy. Natomiast mam trochę książek, które no, nie zabiorę ich na Teneryfę, mogą tu leżeć, a mogą po prostu pójść w ręce osób, które ich jeszcze nie czytały. I ta kupka książek jest całkiem pokaźna.
I robiłem jakiś czas temu rozdanie książek, natomiast obecnie chcę zrobić to trochę na innej zasadzie, bo wtedy to robiłem w ramach konkursu i ja płaciłem za przesyłkę, a teraz chcę zrobić to w ramach rozdania osobom, które faktycznie po prostu wybiorą sobie daną książkę, pisząc jej tytuł w komentarzu, ale zapłacą za przesyłkę. Czyli waszym kosztem będzie po prostu to, żeby wydrukować mi, w sensie wygenerować etykietę w InPoście, a ja ją wrzucę do skrzynki i pójdzie do danej osoby. Można też przyjechać, spotkać się osobiście i sobie tę książkę odebrać. Także za chwilę Wam pokażę, jakie to są książki. Ej, tak sobie myślę, że w sumie to jest spoko opcja, że można dostać tyle książek. Tych książek rozdaję kilkanaście, ponad 20 grubo. Więc mam do Was prośbę. Fajnie, jakby więcej osób dowiedziało się o tym kanale. Takie rozdania, konkursy, czy choćby rozdawanie tych pieniędzy, jak już się pojawią do wypłaty, będę robił regularnie, więc im większa nasza społeczność narośnie, tym więcej tych pieniędzy będzie i więcej będzie pieniędzy i częściej rozdawane. Także jeżeli macie jakichś znajomych, którzy mogą być zainteresowani odebraniem takiej książki, to wyślijcie im ten film. Wystarczy, że napiszą w komentarzu tytuł książki, którą chcieliby dostać i ją dostaną, jeżeli będą pierwsi. Także fajnie, jakbyście też zaangażowali się w promowanie tego, bo myślę, że jest to w interesie nas wszystkich. Także dzięki za to i lecimy dalej. Chwilę Wam pokażę, jakie to są książki i chciałbym, żeby osoby, które daną książkę chcą dostać, napisały to w komentarzu. Kto pierwszy, ten lepszy. Kto pierwszy napisze komentarz, tą książkę sobie zaklepie i później już się jakoś tam na Facebooku czy gdzieś dogadamy odnośnie wysyłki. A pytanie do Was jest następujące, bo mam jeszcze trochę pozostałości po działaniu w MLM-ie i to są głównie perfumy, które mają długą datę ważności, ale ja wiem, że ich nie zużyję, bo obecnie w ogóle praktycznie nie używam perfum, także moje zużycie jest bardzo powolne, a tych perfum jest no, dziesiątki butelek, jak nie setki. Więc też chciałem zrobić, chciałem to też Wam rozdać, bo może Wam się to bardziej, w sensie każdej osobie się przyda jedna butelka na przykład, a ja 100 nie zużyję. Ale najpierw, zanim to zrobimy, chciałem Was zapytać, co o tym myślicie. W tym filmie rozdaję książki, może w kolejnym rozdam perfumy. Tylko dajcie znać, czy w ogóle Was to interesuje, czy takie perfumy, które trochę w ciemno dostajecie, mam na myśli zapach, by w ogóle były dla Was interesujące i czy byłyby dla Was jakąś wartością, czy poszłyby do śmietnika, bo jeśli nie będą wartością, to znajdę inne sposoby, żeby to komuś rozdać, ale może stwierdzicie, że to fajna opcja. Także słuchajcie, dzięki za oglądanie. To są książki, które są do rozdania w tym filmie. Do zobaczenia w kolejnym. Na razie, cześć.